Tu mieszka GPLAY. Pewnego wieczoru wraca razem z Lumi do...
Psychiatryka.
Znajdują tajemniczą skrzynię, do której można wejść. Postanowiłem zobaczyć, co jest w środku. Zobacz ich przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 11 kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i zapraszam do oglądania. Yo, siemano, z tej strony GPLAY, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jest już wieczór, a ja, słuchajcie, przyjechałem pod restaurację i ogólnie, jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest szary z dzwoneczkiem, koniecznie już teraz zamieńcie go na czerwony, ponieważ już niedługo wbijamy 8 subików. Jeśli chcecie dołączyć do armii, to już teraz klikajcie, wpadajcie do sklepu edgyplay.pl, a jeśli chcecie więcej odcinków, oczywiście zostawiajcie już teraz kciuka w górę, zobaczymy, ile tutaj właśnie dzisiaj uda wam się wbić kciuków. Załóżmy, że cel to 10, także gdzie jest ta Lumi? Czekamy tutaj na nią.
Ale było fajnie, ja nie mogę, do widzenia, do widzenia.
O!
Normalnie ekstra randka. O, już jesteś tak szybko?
No siemanko Lumi, ale chwila, chwila, jak szybko, spóźniłaś się tu jakieś pół godziny, przedłużyła ci się ta randka, już jest ciemno.
Co? Uuu, aż tak długo.
Z kim? No dobra, fajnie, fajnie Lumi.
No to co, wsiadamy, jedziemy?
Dawaj, wsiadamy i cię miałem odprowadzić do domu, tak? Prosiłaś mnie, słuchaj, więcej już...
A...
Ty w ogóle tutaj nie masz oświetlonego domu, że tyle zombiaków?
Co? O ja!
Chodź, szybko, szybko do domu.
O ja!